Podjmy się o ustanie tej epidemii, o nierozprzestrzenianie się na tych, którzy są jeszcze niezarażeni, o ocalenie życia tych, których choroba trawi, których życie jest zagrożone. Przeczytałem z artykuł, który mówi, jak w wielu miejscach świata rozpowszechniła się niesprawdzona, niewiarygodna wiadomość, że taki czy inny znany lek jest. Właśnie tym lekarstwem, które chroni przed, zanim człowiek zachoruje albo pomaga w czasie zachoroby. Wszystkie dotychczasowe próby są nieudane. Niektórzy ludzie nabawili się uszkodzenia wątroby, nerek, serca. Zażywali leki bardzo mocne, takie, które zażywa się w sytuacji bardzo poważnego zakażenia, najczęściej chorób tropikalnych. Na darmo człowiek chce po prostu chodzić do restauracji, nie chce przestrzegać reguł zachowania się w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy, chciałby coś zażyć i być pewien, że nic go złego nie spotka. Bądźmy się o mądre przeżywanie tego czasu epidemii. i Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczął pod pomskim piłatem, ukrzyżował w po czerwiu. Stąd w tym trzeciego dnia zmartwychwstał wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, wierzę Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechu odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywo wieczne. Amen. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj i dzisiaj. Nie odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie uć nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Chodź do wiary, nadzieję i miłości. Zdroweś Maryjo, łaski pełna Panstwo, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony <laughs> owoc żywota Twojego. Święta Maryjo Matko Boża, módl za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaście między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo Matko Boża, módl za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i nie zawsze, Nie na wielkich wiekach. Amen. Pierwsza tajemnica radosna, zwiastowanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jak w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, Święta się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maria, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta o Matko Boża, Święta się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta, Święta Maria, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maria, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, <tryk> Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski <tryk> pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami <tryk> i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta, święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Święta. Maryjo, Święta Maryjo Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaście między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za grzesznymi, teraz i godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaście między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta o Matko Boża, bądź za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak ja była na początku, teraz, i teraz zawsze, na wieki wieków. Amen. Bóg Jezu, strzeż nam nasze grzechy, zachowaj nas do dnia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i do dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga, nawiedzenie świętej Elżbiety. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święty, i nie Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Panu z Tobą, błogosławionaś się między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Panu z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądźcie z grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Panu z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś się między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowa się Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między miastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od obnia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i do dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, narodzenie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wróć nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się Młysza. za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci Młysza. naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się Młysza. za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amy. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, i błogosławion owoc żywota Twojego Jezusa. Święta Maria Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego Jezusa. Święta Maryjo, Matko Boża, z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski śleł na Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz jest w godzinę śmierci naszej. Mamy. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion powód żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się za nami grzesznymi, teraz jest w godzinę śmierci naszej. Mamy. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami Błogosławią błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Jezu, przebacz nam w nasze grzechy, zachowaj nas od dnia piekielnego, zaprowadź wszystkich, do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta, ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Ojcze nasz, który w niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maria Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maria Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo,